Powstała w latach trzydziestych dwudziestego wieku i przez cały czas obsługiwała żeglugę na kanale Gliwickim. Stara, jeszcze niemiecka maszyneria śluzy Łabędy od roku zastępowana jest nowymi rozwiązaniami technicznymi. Teraz ma być taniej, szybciej i niezawodnie. Modernizacja to także szansa na rozwój turystyki wodnej.
Ten kontrakt obejmuje remont, modernizację i rozbudowę istniejących śluzów. Remontowi podlega to, co zastaliśmy przed wejściem na budowę, czyli awanport górny, śluza, awanport dolny.
Koszt inwestycji szacowany jest na ponad czterdzieści sześć milionów złotych. Większość z tych środków pochodzi z unijnego programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko.
W tej chwili zaawansowanie kontraktu zbliża się do, do czterdziestu procent. Zrealizowane są już roboty związane z wykonaniem sieci podziemnych. Kończymy roboty związane z wykończeniówką budynków. Zbliżamy się do zakończenia wykonywania nowego budynku socjalnego dla obsługi śluzy.
W ramach projektu przebudowane zostaną komory śluzowe oraz awanporty. Nowe oblicze zyska także budynek sterowni. W najbliższych miesiącach zmienione zostaną systemy napędów wrót dolnych i górnych.
Wymianie ulega system napędu tych wrót. Istniał mechaniczny, napędzany silnikiem elektrycznym i przystosowany do napędu nawet ręcznego. W tej chwili po modernizacji będzie to napęd hydrauliczny, sterowany automatycznie. Obsługa będzie się odbywała z tamtego budynku z napisem Łabędy, tam jest budynek sterowni.
Modernizacja zapewni prawdziwy skok technologiczny. Poprawie ulegną warunki żeglugi po Gliwickim Kanale, zostanie skrócony czas śluzowań, a nowy sprzęt powinien zapewnić bezawaryjność obiektu.
Zmieniamy tu praktycznie wszystko. Śluza jako taka pozostanie, natomiast zmieni się całe sterowanie, cała automatyka, cały napęd tej śluzy. Śluza w eksploatacji będzie tańsza na pewno dla, dla, dla użytkowników.
Wraz z rozpoczęciem modernizacji śluzy pojawił się problem, co zrobić z jej wysłużonymi elementami. Nie są one zabytkami, ale ich wartość historyczna jest niewątpliwa. Postanowiono, że ogromne wrota górne będą stałym eksponatem na terenie obiektu. Napędy ze śluzy południowej trafiły do muzeum oraz na części zamienne.
Zostały zdemontowane i jeden komplet został przekazany Muzeum Śląskiemu jako eksponat. Natomiast pozostałe elementy tych napędów zostały przekazane grupie remontowej zamawiającego, czyli R Z G W, do wykorzystania na innych śluzach, gdzie te napędy w ramach Modernizacji nie będą wymieniane.
Inwestycje w Łabędach realizuje wyłoniona w przetargu firma Navimor Invest. Obecnie w ramach projektu modernizacji śluz odrzańskich trwają także prace remontowe na śluzach Rudziniec, Dzierżno i Kłodnica. Łączny koszt przedsięwzięcia to ponad sto trzydzieści milionów złotych, pokryty w zdecydowanej większości przez Unię Europejską. Śluza Łabędy powinna być gotowa do użytku w dwa tysiące piętnastym roku.